Tutaj zobaczcie, nawet pomieszczenie gospodarcze ma swój taki duży nawiewnik. 80 cm. No i tam trzy grzybki, czyli nawiewniki ścienne. Zobaczcie, tam jeszcze są trzy okna dalej z nawiewnikami. No i tutaj potężne nawiewniki. Zobaczcie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10, 14 sztuk łącznie. Zobaczcie, jak to wygląda ładnie. Potężne ilości wpustu powietrza. Brawo dla przedsiębiorcy. Tak powinno to wyglądać, jeżeli chcecie mieć naprawdę dużo oszczędności. Pozdrawiam, miłego dnia.